Cześć dziewczyny, dzisiaj w porze drzemki Antosia zrobimy. Co zrobimy dzisiaj?
Zapomniałem.
Tiramisu.
Tiramisu!
Tiramisu. Dzisiaj mam pomocnika. Nasz malutki tutaj sobie drzemkę robi, będziemy kontrolować.
Jest godzina 11:02.
Tak, 11:02. I mów po kolei, co potrzebujemy.
Tak, 11:02.
Co tutaj masz? Pokaż do kamery.
Takie coś.
No przeczytaj, co to jest. Ser.
Ser.
Twaróg.
Twaróg.
Ile? Dwie kostki?
Dwie kostki.
Zrobimy podwójną porcję, żeby była dla dzieciaczków w wersji bez kawy, a dla mnie i dla męża wersja z kawą. Co tutaj mamy? Mleczko kokosowe.
Mleczko kokosowe.
Mleczko kokosowe.
Ty zrobię.
Biszkopciki
Biszkopciki.
i wersja dla rodziców z kawą. Będziemy maczać biszkopciki w kawie.
Kawa.
I teraz tak, bierzemy nóż, otwieramy nasz twaróg.
Twaróg? Ja ci mogę to otworzyć. Ale potrzebna mi jakaś rzecz.
Okej. Czekaj, mamusia otworzy, a ty wrzucisz tutaj do pojemniczka.
Dobra, chyba że to już można naprawić.
Masę twarogową zrobimy jako tylko jedną, bo tylko biszkopty będą w kawie maczane, a masa twarogowa będzie taka sama do obydwu. Proszę wrzuć ser tutaj do miseczki nam.
Dobra. Ej. Zaraz.
Wyciągnij z papierka.
A, papierka.
Bo to mamusia tylko otworzyła.
Ja by zrobiłem do tego jakąś maszynę.
<laughs> No o i tak o złap sobie i fup, i wyrzuć tutaj. Tak złap, tu i fup, o, tak o.
Dobra. Ej, ej, ej,
O, o. O, dobra, mogę ci...
ej. Dobra.
Dobra, to wyrzucamy.
A, oj, mam brudne ręce.
No nie szkodzi. Nie mów <clears throat> takim głosem dziecięcym.
Dobra, umyję. Dobra, umyję.
Dobra, nie myj, bo jeszcze to będziesz. Zaraz sobie umyjesz na końcu.
Dobra.
Wrzuć jeszcze ten twaróg tutaj. Mamusia otworzy mleczko.
Mleczko. Nasze mleczko.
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 To nie jest ptasie mleczko, tylko mleczko kokosowe w puszce. Normalnie do jednej porcji dalibyśmy jedną kostkę twarogu i mniejszą puszkę, ale dzisiaj robimy z dwóch kostek, to damy całą puszkę, dużą. Chcesz wlać, Olafku?
Zaraz wleję.
Dobra, wytrzyj rączki.
Zostałam umyć. Aha.
Mamusia przygotuje pudełeczka.
Dobra, wlewam.
Uważaj, tylko nie porozlewaj. Wlej ładnie wszystko, tak?
Oj, oj, oj.
Ok? Ok, ok. I tak.
Puszka może mi się przydać.
Aby sobie troszeczkę osłodzić, my damy cukier, wy możecie dać sobie słodzik albo jakiś miód, co tam uważacie. My damy sobie jedną łyżkę cukru, albo damy dwie.
A ja sobie urządzę czerwone jabłko.
Dobra. Dobra. Przygotujemy sobie miseczki.
To tak naprawdę mogę powiedzieć, że ja mogę wszystko naprawić. Prawda, mama?
Okej.
Co sobie na...
Teraz naszą masę twarogową za pomocą blendera wymieszamy. Ok, naszą masę już żeśmy wymieszali. Teraz Wam pokażę, jaka jest konsystencja. Taka konsystencja. Dość kleista, ale ona ładnie nam ściągnie później, jak postoi w lodówce.
Ładna!
Dobra,
A potem ja zrobię filmik, jak wybucha wulkan.
Dobra, masę już mamy. Teraz proszę, Olafku, chodź sobie poukładać swoje biszkopciki w swoim pudełeczku tutaj na dnie. A mamusia swoją wersję zrobi z kawą.
A może jeden też?
Nie, no coś ty. <laughs> Okej.
<laughs> Dlaczego nie? Dlaczego nie mogę?
Okej. Już ładnie poukładałeś?
Jakby co, teraz jest 11:07.
11:07. O kurczaki. Już 4 minuty nagrywamy. Strasznie długo, a to miało nam zająć tylko chwilkę. Dobra. Już, dobra. Jeszcze, dobra, bo tu jest dużo zabawy, bardziej tak o.
No.
Czekaj, jeszcze tutaj wcisnę sobie z jeden. O, tak o poukładałam. Teraz
A dlaczego ja nie mogę tylko jednego samochodu?
Okej, teraz wylewamy pierwszą masę naszą twarogową.
Jednego.
Okej. Teraz Olafkowi tutaj wlejemy. Pyk, pyk, pyk. Ciekawe, czy nam biszkoptów starczy. Dobra, się okaże.
<laughs>
Okej. Okej, okej. Dobra, układaj sobie drugą warstwę, Olafku, biszkopcików na wierzchu. O, tak to już wygląda mniej więcej. Dobra.
No i też tak już wygląda.
Mamusia bardzo lubi kawę, więc sobie nie będę żałować.
Ja też
Wiecie co, za mało mam biszkoptów na tą ilość twarogu, nie przewidziałam tego, więc teraz
ja lubię jeść jabłka.
sobie damy więcej tego twarogu na górę niż na dolnej warstwie. Okej. Mniami. Okej. Wszystko na oko robimy oczywiście. Jak zwykle. Czekaj, Olafku, daj ci wleję.
To jest pyszne pewnie będzie.
Okej.
A, teraz to ceny.
Mamusia sobie... Kurczaki! Za dużo mam tego. Dobra, mi jeszcze starczy biszkopcików na jeszcze górę. To jeszcze trzecią warstwę zrobię, zaszaleję.
A mogę ja trochę? Mogę? Mogę?
Jeszcze zaszaleję.
Ja sobie zrobię to tylko.
Tak, tobie z dwóch. Zaraz dam ci, jakbyś, Olaf, nie wiem, czy dosięgniesz z lodówki gorzką czekoladę. Posypiemy sobie na wieczór gorzką czekoladę, bo już mi wczoraj się kakao skończyło.
Gorzka!
Gdzie to szkoła?
Na drzwiczkach. Dosięgniesz?
Chyba nie widzę. Zatrzymałaś? Dalej się nagrywa. Mogę sobie dodać ustawkę?
To na końcu, jak już się zrobi. To dopiero później, jak postoi w lodówce. Dobra, mamy gorzką czekoladę.
Ustawkę jest to można dodać.
Ale to nie teraz, kochanie. Dopiero jak już będzie tutaj przed samym jedzeniem. Dobra, zetrzemy sobie gorzką czekoladę.
Zatrzy.
Okej. To by jeszcze można tu polać po tym jednym biszkopcie. Bo to jeszcze sobie posypiesz czekoladką. O, dobra. Moja czekolada. Ale mniami. Dobra. I sypiemy sobie. No ale pychotka.
Jak chwilę mamy tutaj dosyć. Boże.
Dobra, Olafkowi jeszcze zrobię. Na szybko.
Możesz cofnąć?
I chyba paznokcia złamałam. No, trzeba będzie to spiłować.
Ja będę miał jedną całką.
Okej.
Powiem, że jeszcze można dodać to i to.
Dobra, Olafku, posyp sobie. Posyp sobie ładnie.
Ja sam.
Dobra, pomogę ci. Uwaga. Czekaj, może łyżką albo nożem. Uwaga. Coś się poprzyklejało. Czekaj. O, brrr. Dobra, wersja Olafa będzie widać, że to Olafa wersja. A to moja, tadam, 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 tadam.
Nie, jeszcze nie nagrywa.
Nagrywa się, cały czas się nagrywa.
A, jak chcecie, to można dodać to i to. Te dwie rzeczki.
Dobra, wstawiamy do lodówki.
Wstawiam do lodówki.